Marek przyniósł nasze żyrandole, które zawisną już niedługo tu na tarasie. W końcu już się nie mogę doczekać. I co, Marku, ty teraz robisz? Powiedz nam.
Bo tutaj ktoś y, turbinkę Kowalskiego
Musisz naprawić?
zrobił, no i muszę poprawić to.
No więc zaraz będą wisiały nam te. Jeden będzie wisiał tutaj, a drugi będzie wisiał tutaj.
I co jest? Tylko że ten jeden, ja dzisiaj jeden, a nie powieszę, bo drugi muszę pokombinować z nim.
Mhm. A drugi po prostu tutaj przyniesiesz i możemy sprzątnąć resztę.
Przyniósł, no i ten, poza tym w nim brakuje też, wiesz co, takich śrubek.
Musisz dokupić?
Ja je mam w samochodzie, tylko że one są, wiesz, tam jeździły, kurde, długo ze mną i są, wiesz, porozsamochodowywane, nie?
A. Aha, czyli trzeba poszukać po prostu.
No.
No dobra. Dobry i jeden, bo my musimy ogólnie tutaj posprzątać. Przy okazji też wyjechać z rzeczami z... Skąd, Marku? Z kuchni. Żebym sobie już do końca mogła tam przeorganizować.
Tak.
No i musimy tutaj posprzątać, bo chcemy umyć też tutaj podłogę już do końca i chcemy właśnie zrobić tutaj moskitierę. Wzięłam. Dzisiaj jedzie z nami do domku kurwecia Marka. A Mareczek jak tu pucuje, jejku, jejku.
Nie, bo chcę je... Otwórz mi drzwi.
Dobra, otwieram ci.
Bo chcę do domu jechać, wiesz, nie chcę mi się tu siedzieć.
Wiem, wiem, wiem. Poza tym mamy dzisiaj gości. Robimy sobie grillka. Goście wszystko kupili. Nie wzięli tego wózka, więc musimy go wystawić tutaj, nie?
Czemu nie chcieli wózka?
Bo powiedzieli, że nie mogą, wiesz, wózków. A ja, no,
A, wiesz czemu? Bo chyba jest ten.
jakieś tam użycie.
Tak, tak, tak.
E, wzięłam receipt.
No.
E, sami sobie mamy to wszystko wypisać. Oni da- no i to wiesz, i to wtedy dajesz do rozliczenia podatkowego.
Tak, tak, tak.
No więc to też jest, słuchajcie, fajne. No a my, jak widzicie, śmieci, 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 więc ja lecę jeszcze do domu zobaczyć, co jeszcze możemy wyrzucić, bo jutro takie większe śmieci zabierają. A Marek, jak widzicie, już tutaj pakuje. Tu mamy taką fajną szafkę na właśnie dokumenty, która stała tak to sobie w garażu. A teraz y, będzie <laughs> użyta póki co, bo ja wam mówię, że później będziemy ten office robić. Nie mogę się napatrzeć na tą korwetę, wybaczcie.
To są te Samochody te spakowane od Kacpra jedne.
Aha.
Tamta półeczka wisi cały czas, ja zostawię tutaj wiertarkę, wiesz?
A i jutro może?
No.
Dobra. Oczywiście sąsiedzi się pytają nas, czy my się wyprowadzamy, czy co, bo niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. A tu zobaczcie, jaki Meksyk, kolejny Meksyk. Ale już jak widzicie, biurka Marka nie ma, zabieramy też telewizor. Moje biurko zostaje, bo tu jest cały sprzęt jakby w tym biurku zamontowany od internetu, a poza tym to biurko mi nie pasuje. E, później i tak w ofisie będę sobie zmieniać całkowicie, już jak Marek sobie wybuduje swój. No i jeszcze nam zostało trochę, trochę na oknie, w szafkach. Tu jest łóżko, jak pamiętacie może. I tu są te szafy, tam są też szafy, więc jeszcze trochę, pewnie jutro przyjedziemy. Jeszcze trochę tutaj mamy do wyrzucenia, do zabrania, więc no tak. Co zrobić? Takie życie. Witam Was, kochani. Na dzisiejszy dzień miałam całkowicie inne plany, no ale plany się posypały i zrozumią mnie mamy. <laughs> No tak, dzieciaczki mi się troszeczkę pochorowały. W weekend były już takie, wiecie, niewyraźne, ale jeszcze jakoś tam dawały radę. No i dzisiaj Kasperek taki troszeczkę rozgrzany się obudził. Mówi, mamo, nie mam siły, bolą mnie nogi, boli mnie to, boli mnie tamto. Nie powiem, bo oni wczoraj cały dzień biegali po dworzu. Pojechaliśmy tylko na chwilę dosłownie do starego domu, pozabierać jeszcze parę rzeczy. W sumie to zabraliśmy właśnie telewizor i jeszcze jakieś gadżety właśnie do ofisu, który wam zaraz pokażę. Panuje tam na razie niezły bałagan, tak jak i w całym domu. No i dzisiaj, a no i później przyjechał też brat Marka i zrobił nam grilla, w ogóle kupił grilla takiego, wiecie, do rozpalania. Kupił właśnie w polskim sklepie wszystkie produkty, no i zrobił nam ucztę i tak sobie siedzieliśmy do wieczora. No i właśnie Kacper, Wiktoria i syn brata Marka i jeszcze dzieciaki tutaj z osiedla biegali po dworzu, bawili się, więc naprawdę było super, więc no nie dziwne, że te nogi bolą. No ale dzisiaj był taki plan, że miałam ich, wiecie, poodprowadzać do szkoły i po prostu pojechać na stary dom i tam już skończyć do końca takie ogólne ogarnianie z mojej strony, bo w środę ma jeszcze przyjść do nas pani, która będzie już tak na tip-top sprzątać wszystko, e, łącznie, wiecie, z myciem podłóg, odkurzaniem, e, wycieraniem kurzy, myciem tam jeszcze ostatnich łazienek. Tam już dużo tak naprawdę nie zostało, ale jednak. No i miałam coś tam jeszcze, wiecie, a to zawiesić obraz, jeszcze ogarnąć tam na zewnątrz parę rzeczy.
No ale wyszło jak wyszło. Można powiedzieć, że do środy mam na to czas, więc stwierdziłam, dobra, zostawiam ich dzisiaj w domu, bo Wiki też poszłam obudzić już do szkoły, ale mówi, mamo, czy ja mogę jeszcze spać, bo jakaś taka czuję się zmęczona. E, I rzeczywiście jeszcze taka troszeczkę jest cieplutka, więc mówię, dobra, to już zostańcie dzisiaj w domu. E, dałam im lekarstwo, no i e, Kasper już tam, wiecie, lekarstwo zadziałało, gra sobie w gry. <laughs> E, I co chwila mnie woła, bo tworzy tam swoich bohaterów. I ja sobie zrobiłam już śniadanie, herbatkę, więc zaraz się ogarnę. Ja też dzisiaj taka jestem troszkę lekko niewyraźna, bo tam jakoś się mocno dzisiaj nie malowałam. Też mi się już <laughs> powiem wam, że jak wiem, że będę cały dzień sprzątać, to mi się trochę nie chce. No, więc dzisiaj będziecie ogarniać ze mną dom. Pokażę wam, co mniej więcej już żeśmy zrobili, co poprzestawialiśmy.
I'm done making face.
Tak, Kasper zrobił swoją koleżankę właśnie. Teraz idę zobaczyć. No, więc yy, zaczęłam od prania. I co będę jeszcze dzisiaj robić? Na pewno rozpakowywać to wszystko. Na Instagramie wam już pokazywałam, że dostaliśmy od naszego sąsiada, gdzieś wam chyba już w którymś z vlogów wspominałam, że sąsiad za nami, za naszą działką, ma właśnie e, kurki, które znoszą mu bardzo dużo jajek i powiedział, że nam z chęcią będzie oddawał, bo my mu oczywiście powiedzieliśmy, że kochamy jajka, a nie wiem, jakie są ceny teraz w Polsce jajek, ale w Stanach to jest po prostu eksplozja cenowa właśnie jajek i są bardzo drogie. Więc moi drodzy, proszę bardzo, piękne jajeczka prosto od kurek. Dostaliśmy dwa piękne opakowania, zobaczcie, są różne kolory. No już się nie mogę doczekać, jak zaraz z Wiktorią będziemy jeść jajeczka na miękko, więc no pychota. Czy wy to w ogóle widzicie, jak nam rośnie ta trawa, którą my sialiśmy tutaj? Ja byłam przekonana, że z tego nic nie będzie i zrobiliśmy to tylko i wyłącznie dla inspektora, bo ja wiedziałam, że my i tak tutaj będziemy, wiecie, kopać, będziemy tu wszystko zmieniać pod basen, bo to jest od tej strony. Oczywiście gołąbki cały czas do nas przylatują i wyjadają jeszcze tutaj nasiona tej trawy, jak i różne inne ptaki. Ale zobaczcie, jak tu się zrobiło zielono. Oczywiście jest jeszcze ta słoma, ale zielono się robi coraz bardziej. I najśmieszniejsze jest to, że to nawet w takich miejscach zaczęła rosnąć ta trawa, że ja myślałam, że tam nic nie urośnie, bo tam są jeszcze jakieś, wiecie, pobudowlane kamienie, jakieś tam żwirki i inne, a na tym wszystkim urosła ta trawa. Ja jestem w ciężkim szoku i to samo jest z przodu. Zobaczcie, tutaj też powoli się normalnie zazielenia. Póki mi wszystkiego <laughs> gołębie nie zjedzą, bo też i tutaj one są, no to rzeczywiście trawa rośnie. Jestem w ciężkim szoku, chociaż powiem wam, że tutaj tak samo jakoś za dużo tej trawy nie będzie, no bo tutaj będzie robiony podjazd. No ale na razie Może się zazielenić, zwłaszcza na święta. Tutaj mam w planach też umyć podłogę, nie wiem czy dzisiaj, i zrobić dekorację przed domem. Mam już zakupionych parę. Nie wiem, czy Wam dzisiaj je pokażę, czy w kolejnym vlogu, zobaczymy. Ale już te dekoracje, słuchajcie, kupiłam po przecenie, bo jednak no do świąt zostało ile? Dwa tygodnie? Jakoś tak, niecałe. A już są rzeczy przecenione właśnie na święta i już pojawiają się na przykład na czwartego lipca, na święto niepodległości w Stanach. No nic, tak to jest tutaj bardzo szybko, ale mi się to akurat bardzo <laughs> opłacało. Dobra, idę zjeść to śniadanie. Ja, słuchajcie, dojadam jeszcze sałatkę warzywną z polskiego sklepu. Pychota. Co Wam chciałam pokazać, bo właśnie zaraz będę sobie tu ogarniać zlew w kuchni. Zobaczcie, jaką mam fajną kratkę. Ona jest tak to taka mięciutka. I ją się tu rozkłada właśnie na zlew. I mogą mi tutaj wysychać wszystkie rzeczy, które... No, niektóre rzeczy mam takie, które muszę umyć ręcznie po prostu. Mm. I właśnie muszę opróżnić zmywarkę, proszę Państwa. Stwierdziliśmy, że po prostu stolik będzie tutaj w super, w super ma miejsce, bo potrzebowaliśmy stolika właśnie taki na klucze, na jakieś takie gadżety, jak przychodzimy do domu, żeby gdzieś to odstawiać. No na razie, na razie będzie sobie tutaj stał. Moja mama mówi tak, ojej, tak w kącie, nie widać go. My nie wiem, może później go położymy, postawimy go na tarasie. Zobaczymy jeszcze. Dobra, kochani, rozpakowuję kolejny karton. A kto tu w tym kartonie siedzi?
Dzień dobry. No w końcu mnie wyjęłaś, Halina.
I no, no dokładnie.
Ile ja mam ci czekać?
Przyleciała mi tutaj pomóc, zobaczcie. Będzie pomagać mi zaraz to wszystko rozpakowywać.
No oczywiście. Przyleciałam, ale zanim zaczęłyśmy pracować, to już przerwa się należy i będziemy teraz jadły ciasto. Ale dietetyczne.
<laughs> Dokładnie. Kochani, widać podłogę już. Tu stały kartony dopiero co, więc jest dobrze. Tamte są do schowania do kontenera cały czas. To jest do wywiezienia. Tam mi zostały jeszcze takie dwa y, pudełka, które muszę po prostu wyciągnąć zdjęcia i ramki, bo teraz będziemy mieć inne ramki, więc te ramki <laughs> też będą do oddania. Co tam, Wikuś, jak się czujesz? Chyba już dzisiaj dobrze, co?
I don't know.
Oj, chyba tak. Kochani, kochani, jak widzicie, my na starych śmieciach.
Ale już dom jest taki pusty, naprawdę to już jakieś tylko gadżety do sprzątania zostały, bo jutro będzie takie już ostateczne sprzątanie. Marek walczy jeszcze tam w ofisie, a ja tutaj walczę na zewnątrz. I zobaczcie, jak mi się całkiem nieźle tutaj to wszystko domywa. Zaraz też swoją myjkę pod ciśnieniem wyciągnę i będę to wszystko elegancko myć, żeby tutaj to wejście było ładniusie. Później jeszcze pojadę po wycieraczkę i będzie spoko, bo też byśmy chcieli już w tym tygodniu zrobić nowe zdjęcia. E, bo tak, kochani, były robione zdjęcia, ale ten dom teraz <laughs> wygląda całkowicie inaczej, no jest po prostu pusty, dlatego trzeba na nowo zrobić zdjęcia. Później oczywiście przejdę Wam się jeszcze po starym domu, jak już tych rzeczy e, nie będzie już w ogóle, wszystko wywieziemy. E, więc tak, o, jeszcze musimy jeden obraz zabrać ze sobą. Marek, pamiętasz?
Co?
Obraz musisz zabrać. Jimmy'ego.
A, no, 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 no.
<laughs> Cały czas o nim zapominamy jakoś. Zobaczcie, tu już mam umytą dróżkę i chciałam wam pokazać dla porównania drogę. Zobaczcie, tak się brudzi beton cięty na Florydzie. Po prostu na tym jest wszystko, nie? Chodzi właśnie o algi, które w tej wilgotności po prostu rosną jak szalone. I ja wam powiem, że moim zdaniem na Florydzie powinien być zakaz kładzenia właśnie tego ciętego betonu, dlatego my w ostatniej chwili zmieniliśmy na, e, na kostkę podjazd, bo podjazd miał niecały rok, a wyglądał już, no może nie aż tak tragicznie, no ale, ale, ale podobnie. I zobaczcie, tego się nawet, mimo tego, że ja używam płynów różnych, to w kamerze jeszcze gorzej wygląda niż na, w rzeczywistości. Jak to wyschnie, to też nie wygląda to źle, to wygląda bardzo dobrze. E, też tu jest, wiecie, cały czas wilgotno, bo raz, że się podlewają rośliny, dwa, że są deszcze, ale to nigdy nie, nie będzie wyglądało dobrze. Albo trzeba by było położyć płytki, albo by trzeba było po prostu y, położyć kostkę. I tak jak tutaj na przykład na dróżkach mamy kostkę, na której też widzę, że są algi, ale po pierwsze z nich dużo łatwiej wszystko schodzi, a po drugie, zobaczcie, one dużo lepiej wyglądają niż ten cięty beton. No dramat. Dobra, kochani, zdążyłam przed <laughs> deszczem. Jejku, jakie tu echo! Czy wy to słyszycie? Wow. E, mimo tego, że jest dywan cały czas, ale już nie ma mebli. I teraz tak, stolik, jeżeli pogoda mi pozwoli, to będę jutro malować, bo mówię, krzesła nie są jeszcze takie najgorsze. E, myłam tutaj właśnie kostkę, jak i z przodu myłam. Teraz to wszystko musi ładnie wyschnąć, zaraz schowam maszynę, bo chyba znowu się zbiera na niezłą burzę. E, no i teraz jaki jest plan? E, plan jest taki, że chyba rośliny muszą wrócić na przód domu, bo tam już jest ładnie z wycieraczką, ale zostały takie, wiecie, takie Takie ślady po tych doniczkach. Nic nie znalazłam w sklepie, bo byłam też, żeby coś może tam postawić, ale po co, jak mam cały czas te rośliny i one się dobrze mają, ładnie wyglądają, e, więc po prostu je tam postawimy, przestawimy je pewnie jutro, jak już Marek przyjedzie. Ja dzisiaj tutaj ładnie umyłam taras, tam jeszcze został pokrowiec od grilla, którego już nie mamy, bo oddaliśmy pracownikowi Marka, więc ja go umyłam, on się suszy, żeby mu Marek może jutro dał. No i mówię, tutaj mamy tak ogarnięty stolik, całkiem, całkiem przyzwoicie ten taras wygląda. Dobrze, że już wcześniej wyszykowałam tutaj górę yy, i trawa bardzo ładnie się zazieleniła z chwastami, <laughs> umówmy się. Ale też tutaj siałam i też bardzo ładnie wyrosła, więc no nie ma, nie ma, nie ma tragedii, o tak może. Jeżeli chodzi o ten płot, bo możecie sobie porównać ten płot, który jest cały czas ładnie biały, a ten to jest już płot sąsiadów, tam są już nowi w ogóle mieszkańcy, bo nasza sąsiadka sprzedała w ogóle dom, tak samo jak i my. Zaraz sprzedamy pewnie. No i tak jak widzicie, palma zostaje. Jeszcze się powtórzę, bo to jest palma, która zasługuje na waszą uwagę, bo to jest palma, która wyrosła z takiego kokosa, które teraz sama urodziła w tym roku. To jest pierwszy raz, jak ona urodziła właśnie kokosy. Doczekaliśmy się tego i to jest palma, która ma, mm, zaraz wam powiem, ile ona ma lat. Jak Wikusia miała pięć lat, to zasadziła ją z moim dziadkiem świętej pamięci. No prawie osiem lat ma. W sierpniu będzie mieć osiem lat, więc no jest pokaźna naprawdę. No i tak pięknie w tym roku, mówię, urodziła te kokosy. No ale już ktoś inny się będzie z tego cieszył, więc, yy, więc tak. Ojejku, dobra, czas wracać do domu. Ja już jestem, słuchajcie, padnięta, a w domu jeszcze czeka mnie, no w sumie dobrze, że wczoraj mi się udało wszystkie kartony rozpakować, no ale znowu Marek mi dowiózł kolejne, a jutro ponoć ma przyjechać do nas kanapa, więc mega fajnie, mega się cieszymy. W końcu będzie tak domowo, tak przytulnie, rozłożymy dywan, już się tam do końca posprząta, ale to pewnie już zobaczycie w kolejnym vlogu. A ja zobaczcie, <laughs> jakie śmieszne mam klapki, to są klapki Wiktorii, która w zeszłym roku chodziła sobie w nich nad morzem, bo ja oczywiście zapomniałam stąd pozabierać jeszcze niektóre buty. Ale dobrze, że były, bo ja akurat miałam skórzane, więc trochę słabo w nich myć pod ciśnieniem. No nic, idę, chowam maszynkę, ja też siebie chowam i jadę już do domu.
Jak widzicie, jak widzicie pustki. Nie ma już fotela, nie ma już kanapy, zrobiło się echo. Został tylko dywan i kupiony nowy obraz, który bardzo ładnie przysłania dziurę po telewizorze. Nie wiem, co z dywanem zadecyduje moja pani od nieruchomości. Jutro to też przychodzi pani, która będzie cały dom już sprzątać, tak wiecie, tak super ekstra przed zdjęciami. Tu jeszcze zostało troszeczkę jakieś tak pierdolety, ale je zaraz spakuję do samochodu. No i powiem Wam, że nieźle to wygląda. No jeszcze tam w pralni są jakieś tam rzeczy. Tutaj są rzeczy do mycia przygotowane. I tutaj są też rzeczy do zabrania. Jak widzicie, dobrze, że mi jeszcze jedno pudełko zostało, to akurat je sobie wykorzystam. Tu też już jest niezłe echo w tym domu. Dywan na razie też zostaje. Zobaczymy, co powie agentka do zdjęć, ale jest już naprawdę no pusto, pusto. Przejdę się jeszcze z Wami tak szybciutko, żeby Wam pokazać. Ale jeszcze Wam nagram takie ostateczne pożegnanie z tym domem. Bo jakby nie było, tutaj się tworzyła cała nasza historia. O, tu jeszcze widzę, że jakaś reklamówka leży, muszę to wyrzucić. Tutaj mamy office, który też już spustoszał. Zobaczcie, jak jest pusto. Został tylko worek na śmieci, który jest piekielnie <laughs> ciężki, więc Marek go będzie jutro zabierał. Nie ma już biurka Marka, jak widzicie, moje biurko zostaje, bo tu są wszystkie sprzęty internetowe i inne zamontowane. To idzie do mojej koleżanki, więc to tak sobie czeka. No i tutaj wszystko to już reszta zostaje, bo to jest zabu- zabudowanie, więc no dziwne by było, żeby to wyrywać teraz ze ścian, nie? <laughs> Ale tak, no ale fajnie, bardzo ładnie ten pokój wygląda, bardzo jest tak yy, pusto. O, Jimmy'ego jeszcze musimy zabrać jutro. I teraz tak, jeżeli chodzi o sypialnię. Zobaczcie, jak mi się sypialnia powiększyła. Tak, jutro to będzie myta podłoga, pewnie dywan pójdzie w tą stronę, e, albo go całkowicie zwiniemy i pokażemy, jaką mamy piękną tutaj drewnianą, różaną podłogę, bo tutaj jest właśnie e, na górze różana podłoga. Ja lubię, jak jest tak pusto. E, i tak, i taki jest ład i skład. Tutaj łazieneczka jest wyszykowana. Jak widzicie, puściutko bardzo. U mnie w nowej łazience już jest więcej rzeczy niż tutaj, ale też staram się, wiecie, taki minimalizm tworzyć, żeby naprawdę bez sensu też nie mieć tych, tych, tych rzeczy za dużo. No tutaj szafę to też widzieliście ostatnio. Świeci pustkami. Też będzie jeszcze chyba myta, na pewno podłoga, bo ona już była ostatnio odkurzana. Więc tak. A u dzieciaczków Tu jeszcze widzicie, muszę pozabierać te rzeczy. To są już ostatnie rzeczy. Obrazki też. Tutaj jest toaleta dzieci, też już jest przygotowana. No i tutaj jest pokój Kacpra, który się przedstawia na razie w ten sposób. Zobaczymy, jak tam nasza pani do sprzątania i pani do, do zdjęć będzie tutaj sobie to ustawiać, przestawiać. Tak samo pokój Wiktorii. To jeszcze zostało jeszcze parę takich gadżetów, pierdoletów, ale to pewnie już jutro powynoszę wszystko. Już dzisiaj nie mam, nie mam już siły, ale już tu wszystko jest puściusieńko. No nic, przeszłam się z wami. Później jeszcze, jeszcze raz, bo wiem, że chcecie taki już na sam koniec, jak się będziemy już żegnać z tym domem, pokażę wam, jak on będzie wyglądał. Tam jeszcze jakieś gadżety są, ale to już jest niewiele tego zostało, więc pewnie to już do końca jutro wyzbieram. Zapakuję wszystko teraz w jeden karton. No i zbieram się w końcu do domu. No, zobaczcie, jak już jest elegancko. Proszę Państwa. <laughs> Mówię jeszcze tylko kwiatki. Tylko jeszcze kwiatki muszą wrócić na swoje miejsce, ale już jest ładnie. Właśnie kupiłam ci nową, dużą wycieraczkę. No tak ładnie jest. Zachęcająco bardzo do wejścia. E, a Marek, moi drodzy, ja właśnie rozpakowuję już ostatni karton do łazienki. Robi telewizor.
Co?
Mówię, że robisz telewizor na kominku.
Tak, tylko że muszę, kurczę, pójść do kontenera, wiesz?
No tam będzie telewizorek. Jejku, słuchajcie, we trójkę normalnie ten telewizor żeśmy podnosili. <laughs> My z Markiem większą część, a Wiki po środku w razie czego asekurowała. Teraz poszła, przytrzymywano.
Przytrzymywała.
Teraz poszła z bratem skakać na trampolinie. Uff, ale jest już, co Marek?
No.
Najgorsze chyba jest, nie?
No jeszcze muszę ten założyć.
Trzeba jakiś specjalny płyn chyba kupić do tego, bo zobacz, jaki jest pomazany ten telewizor.
Ania, i my mamy to. Te szafki, Ania, co tam były na ten.
A, pod telewizorem tamtym?
Pod telewizorem, tak.
To ja muszę tam jutro sprawdzić właśnie to.
Nie, to jest, my to, za, ty to zabrałaś.
Ja to zabrałam?
Tak, tylko że ja nie wiem, gdzie to jest.
Nie, chyba nie zabierałam.
Mówię, mówię ci, że tak.
Tada! Tada! Wika napaliła w kominku. <laughs> Nie no, fajnie to wszystko razem się prezentuje. Jeszcze wiecie, wyobraźcie sobie teraz, że mamy już kanapę, fotele, stolik, stół. A tu jest kuchnia. <laughs>
Druga.
Druga kuchnia. Nie no, fajnie. Dajcie się, Wikuś.
No.
A teraz śmigło. Śmigło będzie tu.
Tu?
Mhm.
Gdzie?
No tu gdzie ta dziurka, widzisz? Tata już wywiercił.
O tu. Mhm.
Okej.
I zobacz, czy dziura nas się na wylot nie zrobiła.
<laughs> Nie no weź. Właśnie przymocowuje Marek śmigło, które ktoś może pamięta ze starego domu. Ono wisiało pomiędzy... E, <laughs> nie, pomiędzy szafą pod schodami a spiżarką.
Ustami a brzegiem pucharu.
Cześć.
Cześć, co tam?
Nie wiem.
Zrobiłaś zmywareczkę?
No.
Oj, syn mnie woła. Nie no, jest bosko.